Nie jest przypadkiem, że dziś trafiłeś właśnie tutaj. Może w twoim sercu pojawił się niepokój o twoje dziecko. Może zauważyłeś, że świat stał się zbyt głośny, zbyt szybki, zbyt pełen niepewności i boisz się, jak twoje dziecko w nim odnajdzie spokój. A może po prostu chcesz oddać je w ręce tego, który zawsze czuwa, Anioła Stróża, danego każdemu człowiekowi przez Boga, by prowadził, bronił i chronił. Dziś będziemy modlić się za wszystkie dzieci, te, które są blisko nas i te, o których nikt nie pamięta. Za dzieci zdrowe i szczęśliwe, ale też za te chore, opuszczone, zaniedbane. Bo każdy z nich ma swojego anioła, który nie śpi, który nigdzie nie odchodzi, który stoi przy ich łóżku, kiedy zasypiają i trzyma je za rękę, gdy stawiają pierwsze kroki w nieznane. Jesteś na kanale Światło Modlitwy, miejscu, w którym wiara ma głos, a modlitwa ma moc. Dziś z wiarą powierzmy nasze dzieci opiece Bożych Aniołów. Aniele stróżu dziecka, który z woli Ojca Niebieskiego zostałeś mu dany od pierwszego oddechu, prosimy Cię, otocz je swoim skrzydłem. Strzeż jego kroków w drodze do szkoły, chroń je przed ludźmi o złych intencjach. Broń przed niebezpieczeństwami widzialnymi i niewidzialnymi. Nie pozwól, by jego serce splamił lęk, pycha czy zło. Aniele, prowadź nasze dzieci prostą drogą. Niech uczą się dobra, niech rozumieją prawdę, niech ich serca pozostaną czyste i ufne. Kiedy świat będzie chciał ich zwieść, przypomnij im o świetle, które płonie w nich od chrztu. Gdy będą się wahać, szepnij w ich duszy: nie bój się, Bóg jest z tobą. Kropka. Panie, powierzamy Ci dziś każde dziecko. To, które śpi w łóżeczku, i to, które błąka się po ulicy. To, które dorasta w miłości, i to, które nie zna czułego słowa. Bo każde dziecko jest Twoim obrazem, kruchym, czystym, pełnym nadziei. Aniele stróżu, spójrz szczególnie na te dzieci, które cierpią. Na te, które doświadczyły przemocy, głodu, zimna, strachu. Stań przy nich, kiedy nikt inny nie ma odwagi. Obejmij je skrzydłami i zasłoń przed złem tego świata. Prosimy Cię, by żadne dziecko nie płakało dziś samotnie. Matko Najświętsza, która tuliłaś Jezusa w ramionach, wejrzyj na wszystkie matki, które boją się o swoje dzieci. Naucz je ufać, nawet gdy nie rozumieją. Naucz je modlitwy, która daje siłę, gdy świat zawodzi. Niech w każdym domu będzie miejsce na błogosławieństwo, a w każdym sercu wdzięczność za dar życia.
Bo dzieci są przyszłością świata, a świat bez wiary w ich czystość i niewinność staje się pusty. Dlatego dziś, razem, prosimy Cię, Boże, otocz każde dziecko światłem aniołów. Niech ich oczy nigdy nie gasną z lęku. Niech ich dłonie zawsze znajdą pomoc, a ich serca nigdy nie zapomną, że są kochane. Aniele Stróżu, bądź przy nich w chwilach radości, ale też w momentach zwątpienia. Gdy będą upadać, podnieś. Gdy będą błądzić, prowadź. Gdy będą cierpieć, pociesz. Niech nigdy nie zapomną, że nawet w najciemniejszej nocy świeci światło, które prowadzi ich z powrotem do Boga. Niech ten czas modlitwy będzie błogosławieństwem nie tylko dla naszych dzieci, ale i dla nas samych, rodziców, opiekunów, dziadków, nauczycieli. Bo gdy modlimy się za najmniejszych, sami stajemy się bliżej Boga. Z wiarą powiedzmy wspólnie: Aniele Stróżu, strzeż naszych dzieci dniem i nocą, w zdrowiu i w chorobie, w zabawie i w nauce, w każdym słowie i w każdym geście. Niech Twoje światło będzie ich przewodnikiem. Napisz w komentarzu, za kogo dziś chcesz się modlić. Może za swoje dziecko, wnuka, chrześniaka, albo za te wszystkie dzieci, które nie mają nikogo, kto by za nie się modlił. Podziel się swoją intencją, będziemy się modlić razem. Aniele Stróżu, w tej chwili ciszy prosimy Cię, abyś otoczył wszystkie dzieci na ziemi światłem swojej obecności. Ty wiesz, jak kruche i bezbronne są ich serca. Ty widzisz, jak często zło świata dotyka ich niewinności, jak często strach zastępuje radość, a smutek wkrada się w dziecięce oczy. Niech Twoje skrzydła staną się tarczą, która osłoni je przed każdym zagrożeniem, przed przemocą, przed złym słowem, przed brakiem miłości. Niech żadne dziecko nie czuje się zapomniane, bo w oczach Boga każdy z nich jest skarbem, którego wartość nie ma miary. Boże, dałeś nam dzieci nie po to, by były naszym obowiązkiem, lecz błogosławieństwem. Nauczyłeś nas, że w ich oczach odbija się Twoje królestwo, a w ich śmiechu brzmi echo nieba. Prosimy Cię, abyśmy nigdy nie zgasili tej radości. Aniele Stróżu, dotknij dzieci, które są chore, które leżą w szpitalach, które zmagają się z bólem, którego nie rozumieją. Przynieś im pokój i ukojenie. Spraw, by czuły, że ktoś czuwa nad nimi, nawet gdy noc jest długa i ciemna. Prosimy Cię także za dzieci, które utraciły rodziców, które zostały porzucone, które muszą być dorosłe zbyt wcześnie.
Niech Twoje światło prowadzi je przez każdą trudność, a Boża opatrzność niech stawia na ich drodze ludzi pełnych dobra. Niech w każdej szkole, w każdym domu, w każdej rodzinie będzie miejsce na modlitwę i na błogosławieństwo. Bo modlitwa matki, modlitwa ojca, modlitwa dziecka to najmocniejsza więź, jaka łączy ziemię z niebem. Aniele Stróżu, przypominaj dzieciom każdego dnia, że są kochane, nawet jeśli świat mówi im coś innego. Naucz je ufać Bogu, gdy wszystko wokół wydaje się trudne. Naucz je wierzyć w siebie, bo Bóg w nie wierzy. Kiedy dorosną i pójdą w świat, spraw, by pamiętały o Tobie, o cichym przyjacielu, który nigdy ich nie opuścił. Niech Twoja obecność stanie się dla nich znakiem nadziei, że dobro zawsze zwycięża, a światło nigdy nie gaśnie. Boże, spraw, abyśmy jako dorośli nie zapomnieli, że każde dziecko, które spotykamy, jest Twoim darem. Niech nasze słowa nigdy nie ranią, nasze decyzje nie odbierają im spokoju, a nasza obojętność nie odbiera im wiary w dobro. Niech Twoja miłość, Panie, dotknie dziś każdego dziecka, tego, które płacze w ciszy, i tego, które śmieje się, nie wiedząc, że właśnie ktoś modli się za nie. Niech Twoje anioły otoczą je kręgiem ochrony, aby żadne zło nie miało do niego dostępu. Zatrzymaj się na chwilę. Pomyśl o dziecku, które kochasz, o jego oczach, które szukają Twojego spojrzenia, o jego dłoniach, które potrzebują pewności, że ktoś je prowadzi, o jego sercu, które pragnie być słuchane, nawet gdy nie potrafi wszystkiego wyrazić słowami. Czy dziękujesz Bogu za Jego obecność? Czy modlisz się za nie codziennie, tak jak ono nieświadomie modli się przez swój uśmiech? Bóg powierzył ci to dziecko nie po to, byś je zmienił, ale byś pomógł mu odkryć w sobie jego obraz. Każde słowo, które wypowiadasz, może budować lub burzyć jego wiarę. Każdy gest może zaszczepić w nim nadzieję lub strach. Dlatego tak ważne jest, byśmy nie przestawali się modlić nie tylko wtedy, gdy dziecko jest chore, zagubione czy potrzebuje pomocy, ale codziennie, w zwykłych chwilach, wśród hałasu, szkoły, obowiązków. Modlitwa rodzica to mur ochronny, którego nie przebije żadne zło. To światło, które świeci w sercu dziecka nawet wtedy, gdy dorasta i odchodzi w świat. Bo każda modlitwa, która wypływa z miłości, ma moc przekraczania czasu. Nie bój się modlić nawet wtedy, gdy twoje dziecko się buntuje, oddala od Boga, od ciebie. Wtedy modlitwa ma największą siłę. To właśnie w ciszy i wierności serca Bóg działa najgłębiej.
Aniele Stróżu, przypomnij nam, że żadna modlitwa nie ginie, że każde słowo, które wypowiadamy z wiarą, dociera do nieba i że każde dziecko ma swojego niebieskiego opiekuna, który nigdy się nie męczy. Niech te słowa będą dla Ciebie zachętą, by każdego dnia, zanim Twoje dziecko zaśnie, uczynić nad nim znak krzyża i powiedzieć w sercu: Aniele Boży, stróżu mój, strzeż go dziś, jutro i zawsze. Dzisiejsza modlitwa to nie tylko słowa. To akt zaufania. To oddanie tego, co mamy najcenniejsze, naszych dzieci, w ręce Boga i Jego aniołów. Bo my, ludzie, możemy chronić tylko do pewnego momentu. Ale oni, Boży posłańcy, czuwają nieustannie, nawet wtedy, gdy śpimy. Niech ta modlitwa stanie się Twoim codziennym rytuałem. Niech wypełni Twój dom spokojem i światłem. Niech przypomina Ci, że każda noc jest bezpieczna, gdy zawierzysz ją Bogu. Jeśli czujesz, że ta modlitwa przyniosła Ci pokój, jeśli Twoje serce odnalazło w niej nadzieję, podziel się nią. Może ktoś inny, gdzieś daleko, właśnie dziś potrzebuje usłyszeć te słowa. Zachęcam Cię. Napisz w komentarzu, za jakie dziecko dziś się modlisz. Podziel się tą modlitwą z kimś, kto potrzebuje Bożej ochrony. I zasubskrybuj kanał Światło Modlitwy, abyśmy razem mogli szerzyć wiarę, dobro i miłość wśród wszystkich, którzy tęsknią za światłem w ciemności. Bo gdy modlimy się razem, nawet ciche słowo staje się potężnym wołaniem do nieba. Niech anioł stróż Twojego dziecka czuwa nad nim dziś, jutro i po wszystkie dni jego życia. Niech jego skrzydła zawsze będą rozpostarte nad Twoim domem.